That's why I want you to know, no, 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 you should realize who I really am. I really mean it, it's real love, love. I told you so you could finally see. Czy wiecie, że on wcale nie śpiewa No, mimo że No to tytuł tej piosenki?
English melodies.
W wyrazach rozpoczynających się od liter K, N, litera K nie będzie wypowiadana. Dlatego w słowach takich jak knee, knife, no zobaczymy ją, ale jej nie usłyszymy. Dawid Podsiadło przewrotnie zatytułował piosenkę No, mimo że to nie jest słowo, które słyszymy później w refrenie. Ale może zrobił to celowo, bo ten tytuł miał być ostrzeżeniem? A teraz dowód na to, że Polacy potrafią pisać i śpiewać na światowym poziomie.